Na rynkach międzynarodowych trwa rywalizacja między dostawcami. Ubiegły sezon na przykład na rynku Egiptu był ogromną rywalizacją z Włochami. Można powiedzieć, że do maja rynek Egiptu był zdominowany przez Polskę. Dostawcy z Włoch wstrzymywali realizację swoich dostaw. Przeliczyli się za zbyt długo te jabłka, trzymali w swoich chłodniach. Natomiast w tym roku pewnie sytuacja jest odmienna, ale znowu na rynku Egiptu rywalizujemy z Włochami. Boję się, że oni tego błędu nie popełnią jak w ubiegłym roku i wcześniej wyjdą ze swoją ofertą. Ale ja mimo wszystko jestem lekkim optymistą, dlatego że stan zapasów jabłek w Polsce i we Włoszech, a nawet średnio unijny stan zapasów jest dużo mniejszy niż w roku poprzednim, więc jeżeli będziemy racjonalnie oferować podaż, czyli nie będziemy wstrzymali dostaw, tylko sukcesywnie będziemy otwierali komory chłodnicze, owoce oferowali na rynku, to jest gwarancja, że one się sprzedadzą. Trudno powiedzieć po jakich cenach, dlatego że to wszystko będzie zależało od tego, z jakimi ofertami wyjdą dostawcy z krajów takich jak Włochy, ale także jak Francja, ale także wielką niewiadomą tak naprawdę jest to, co się dzieje w magazynach w krajach Europy Wschodniej.